Cześć drogie robaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Robaczki, no bo mamy dzisiaj do czynienia z komiksem Insekt autorstwa Saszy Hommera. Tytuł ten został wydany przez wydawnictwo Kultura Gniewu i nie jest to nowa rzecz. Powiedziałbym, że jest to nawet dość stary komiks, ale to wydanie, które tutaj posiadam, pochodzi z 2021 roku. Bardzo proszę, tutaj jest stopka redakcyjna, druk i oprawa Poscal, wydrukowane na papierze Arctic The Volume. I ten komiks posiada też alternatywną wersję okładkową, którą przedstawię Wam tutaj obok. Dlaczego ten komiks doczekał się właśnie drugiego wydania i skąd ta alternatywna wersja okładkowa autorstwa Marcina Podolca, to też za chwilę powiem. Tak czy inaczej, historia, która została tutaj przedstawiona, dotyczy pewnego chłopca, nastolatka, jak czytamy na odwrocie, imieniem Pascal. No i wydaje się, że Pascal to jest taki zwykły chłopiec, on chodzi do szkoły, ma rówieśników. Z tego komiksu dowiemy się, że Pascal jest osobą lubianą, ma poparcie w klasie, do której chodzi, zostaje nawet wybrany na takiego przewodniczącego, powiedzmy. Żartobliwie powiedziałbym, że ma branie u dziewcząt, ale miasto, w którym żyje Pascal i ci jego rówieśnicy i nauczyciele i inni ludzie jest dosyć specyficzne. Zatem z jednej strony mamy bohaterów, których nie ma co oszukiwać. Na pierwszy rzut oka widzimy, że nie są to zwykli, normalni ludzie, bo sam Pascal różni się bardzo od swoich rówieśników, od kolegów i koleżanek, jego rodzice również. A tytuł Insekt wprost sugeruje nam jako czytelnikom, a kim jest ten chłopiec. Natomiast zdaje się, że jego rówieśnicy tego nie wiedzą. I tutaj ważną rolę odgrywa miejsce akcji, ponieważ te zdarzenia dzieją się w mieście, jakimś takim przemysłowym mieście, którego ulice zasnute są smogiem, dymem. No i mamy tutaj nawet taką scenkę na samym początku, kiedy dochodzi do kraksy drogowej, bo jakaś pani, która nie jest lokalna, nie widząc drogi, doprowadziła właśnie do takiego zdarzenia drogowego. Zatem bardzo łatwo możemy wysnuć, że to, jak odbierany jest Pascal przez inne osoby w szkole, do której chodzi, bierze się stąd, że widoczność, przejrzystość powietrza, a zauważanie pewnych szczegółów w tym, jak wyglądają inni ludzie, nie jest tu na tyle dobre, aby można było właśnie stwierdzić do końca, jak ktoś wygląda. No, jest to pewna konwencja, pewien koncept, który założył autor, no bo trudno mi sobie to wyobrazić w rzeczywistości, ale jest to jednocześnie pewien komentarz do tego, do czego my jesteśmy w stanie doprowadzić w kontekście właśnie zanieczyszczenia powietrza. Ale nie to jest największą istotą tego komiksu, ponieważ w pewnej chwili nasz Pascal opuszcza to miasto, to miasteczko, w którym mieszka na co dzień i się uczy, i powiedzmy, że wychodzi na prowincję. Jak się też dowiadujemy, tam żyją właśnie insekty i można tu wyciągnąć taki wniosek, że jest swoiste getto, ale tym gettem nie jest to, gdzie są osadzone właśnie insekty, bo one żyją sobie na otwartej przestrzeni, takiej a la wsi wokół tego miasta. A powiedziałbym, że tym gettem jest miasto. Samo miasto jest gettem, w którym zostali zamknięci ludzie, ludzie, którzy szkodzą samemu sobie, właśnie zanieczyszczając tak to swoje miejsce życia. No i w momencie, w którym Pascal razem z inną postacią wychodzi poza miasto, ta postać dostrzega, że Pascal nie jest zwykłym chłopcem i wówczas ten komiks zaczyna nabierać innego właśnie wyrazu. Już nie skupiamy się tak bardzo na tym, że wszędzie unoszą się kłęby dymu, które są tak wszemobecne, że nawet jeśli zabralibyśmy pudełko na zewnątrz tego miasta i otworzyli je, to najpierw z pudełka wyzionie taki kłąb tego dymu, a dopiero później będziemy mogli zobaczyć jego zawartość. No ale wracając, jak się okazuje, w momencie, w którym inni bohaterowie, inne dzieci wiedzą już, że Pascal nie jest zwykłym chłopcem, zaczyna się właśnie sedno problemu opisanego w tym komiksie. Otóż jest to historia przedstawiająca alienację, takie wyłączenie z grupy, kiedy mamy do czynienia z osobami, które są w jakiś sposób odmienne, a do czego my jako ludzie jesteśmy zdolni, do jakiej krzywdy, do przemocy, brutalności werbalnej, niewerbalnej.
właśnie przeciw osobom o pewnej odmienności, które po prostu nie wpisują się w grupę. Zostają odrzucone, wypchnięte gdzieś na margines, a spotyka je po prostu krzywda. Więc o tym przede wszystkim mówi Insekt. Także jeśli ciekawi Was taka historia, to powinniście się koniecznie z nią zapoznać. Ja myślę, że dla może nie najmłodszych, ale takich dzieci w okolicach lat 8-10 mogłaby być to również bardzo pouczająca historia i z tego, co się zorientowałem, to mniej więcej też tak plus minus a ten komiks był kierowany do właśnie takiego odbiorcy. Oczywiście jak najbardziej jest to również bardzo pouczająca i mądra historia dla dorosłych. Tak czy inaczej, warto tutaj zwrócić też uwagę na to, jak ta historia jest narysowana. Już na samej okładce widzimy rastry. To są te kropki czy jakieś inne wzorki, ale tutaj akurat głównie kropki, za pomocą których wypełniane są gdzieś tła, czasami to są wypełnione jakieś postacie czy otoczenie. To nadaje specyficznego charakteru. No i jak ktoś lubi tę technikę, to przede wszystkim ten komiks powinien się tym osobom spodobać. Natomiast ogólnie jest taki lekko kartonowy styl rysowania. Jest tu bardzo wyrazista, taka tuszowana kreska. Czarno-biała, jak widzimy, ale właśnie poprzez te rastry i poprzez odpowiednie stonowanie czarnej barwy do różnych odcieni szarości dostajemy tutaj taką dosyć szeroką paletę mimo wszystko. Wspomniałem o tym, że ten komiks doczekał się drugiego wydania. Otóż to drugie wydanie zostało wznowione, można tak powiedzieć, w związku z tym, że właśnie Marcin Podolec, który jest autorem tej wersji limitowanej okładki, jest też założycielem Yellow Tapir Films, studia animacji, i Marcin Podolec stworzył animację, która bazuje na tej historii komiksowej. Ona się od niej troszkę różni, jest uzupełniona o dodatkowe elementy i w opisie do tego filmu będziecie mogli znaleźć link, gdzie można tę animację zobaczyć. Z tego, co udało mi się dowiedzieć od Marcina Podolca, to animacja ta od czasu do czasu emitowana jest również w polskiej telewizji, więc kto wie, może mieliście okazję ją obejrzeć już gdzieś tam wcześniej w przeszłości. Tak czy inaczej, bardzo polecam. Oczywiście animacja posiada znacznie więcej różnego rodzaju narzędzi, interaktywnych, które powodują, że ta historia wygląda jeszcze o wiele lepiej. Natomiast zachęcam Was do tego, abyście sięgnęli po ten komiks. On okładkowo kosztuje 39,90, natomiast w momencie, w którym nagrywam ten materiał, komiks jest ciągle dostępny na stronie wydawcy Kultury Gniewu, gdzie kosztuje poniżej 17 zł, jest przeceniony o 60%, więc jest to bardzo dobra cena i myślę, że kupicie go również w innych księgarniach. Tutaj jeszcze o samym wydaniu, jest to oczywiście miękka oprawa ze skrzydełkami. Na tylnym skrzydełku znajduje się taka oto informacja, taka notka biograficzna o samym autorze, Saszy Hommerze. Natomiast na skrzydełku tutaj od środka znajduje się również informacja, taki komentarz do tego komiksu od Karola Kalinowskiego, zwanego KRL-em, który zachwyca się właśnie tą techniką rastrową, jaka została tutaj użyta. I w tym materiale ode mnie to wszystko. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za jego obejrzenie. Zapraszam do innych moich filmów. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.